Szybko, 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 chodź. Proszę herbatę.
Spaghetti. Robimy. Odlotowi dziadkowie Małgosia i Maciej w podróży. Zapraszamy. Dzień dobry. Z trasy. Jest 9 maj 2023. Jedziemy. Jesteśmy w Wielkim Księstwie Luksemburg, a jedziemy w tej chwili drogą na zamek.
Bourscheid.
Głośniej, Gosia.
Bourscheid? Nie wiem, czy dobrze wymawiam. Bourscheid.
Bourscheid. Do zobaczenia na zamku. A może wcześniej. Bo drogę mamy iść norweską.
Za 200 metrów skręć w lewo. Skręć w lewo.
Samochód idziesz. Moja mama.
Przejechaliśmy pod ten zamek, ale raz, że pogoda nie dopisuje, a drugie tu nie ma w ogóle jak stanąć. Parking jest praktycznie w krzakach. Tak oto stoimy. Trochę krzywo.
No parking tam jest, ale to na 5 samochodów.
No tak, parking jest bardzo mały. Idziemy na zamek.
Szybko, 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 chodź.
Przeparkowałem, bo... No i podeszliśmy, bo taki drobny kawałek trzeba było podejść. Tak wygląda od dołu zamek Bourscheid albo Bourscheid. Nie wiemy, jak to się wymawia. To właściwie są ruiny. No ale ruiny też trzeba zobaczyć i za ruiny też trzeba płacić. Tu szkolenie z pożarnictwa. No. Zaraz zobaczymy, który pompą zrobi bardziej.
Straż pożarna jest, bo tu mają jakiś festyn. Uczą się gasić pożary. Pracować jak według starych zasad się pracowało. Pompy ręczne. No tu jest festyn, widzisz. Gosia, możesz się pobawić w strażaczkę. Co?
Dzieci mają zabawę.
No. Już?
Tak.
Oczywiście znowu mikrofonów nie wzięliśmy.
Ciągle się śpieszymy, śpieszymy. Ale chcieliśmy powiedzieć, że to jest największy zamek w Wielkim Księstwie Liechtenstein.
Tak.
Pokaż ten ogrom.
Jaki ogrom. A, mój palec wlazł w ekran.
No tu jest
No.
jeszcze jakiś festyn trafiliśmy.
No to festyn to fajnie, bo zobacz, o, kiełbaski idą. No. Się załapiemy na kiełbaski. Małgosia, no i co? Chcesz burgerka?
Nie, dziękuję. Są takie gdzieś do obrony, bo takie grube mury.
No tak, bywały i grubsze. Muzeum. Zobaczymy, co to za muzeum jest. W górę jest jakieś muzeum. A, i jest plakat wojny w Ukrainie. No proszę, brawo. Brawo, że pokazują tragedię wojny. A, to jest całe poświęcone Ukrainie. No. Tragedię pokazują. Tak jest w ruinie, ale tu tyrolka jest organizowana. No i poleciał w dół. A. I na dole go odbierają. Wszedłem troszeczkę wyżej. No już jak była mowa, to jest największy zamek w księstwie Luksemburg, ale generalnie jest w ruinie. No jest wykorzystywany na tego typu atrakcje. No.
Taki widok jest. Tam na dole została gdzieś Gośka, a tu jest jeszcze spojrzenie na miasteczko. No, byłem u góry na samej wieży, na szczycie. Tam by się Edkowi podobało, bo był zjazd z samej góry. No, na linie.
Ale czym zjazd?
Tam są strażacy i organizują to wszystko.
O! A no bo dzisiaj jest ten jarmark, dlatego tak.
No właśnie. No dobrze, zamek zaliczony, wracamy, tak?
Tak.
Czy coś jeszcze?
Nie. Chyba że tu. Przyjechaliśmy do miasteczka Vianden, gdzie jest zamek, który tu widać. Jest to największy w Europie romańsko-gotycki zamek. Ogrom widać.
No ale coś więcej. <laughs> Że co, że był zniszczony w czasie wojny, tak, działań wojennych, tam zdjęcia oglądaliśmy. <clears throat> Niestety wojna tworzy wielkie, wielkie katastrofy życiowe, materialne. Nigdy więcej wojny. No wracamy do auta, nie będziemy tam szli, bo droga w dół jest bardzo stroma
A później do góry
i boję się, że moja żona nie wejdzie. A ja już niestety jej na rączkach nie zaniosę.
nie podźwigniesz.
Kiedyś bywało inaczej.
No, bywało.
Bywało.
Tak.
To jedziemy dalej. Pa.
Jedziemy na kolejny zamek. Kręte drogi, góra, dół. Jeszcze gorzej jak w Norwegii chyba czasami. Już chyba nie chcę tak dużo tych zamków zaliczać. Może zredukujemy naszą listę. Zobaczymy. Na górze mamy kolejny zameczek. Mam nadzieję, że widać. Pogoda niestety zła, bo pada i pada. Oj, i kościółek jest po drodze. Jesteśmy w miejscowości Brandenburg.
Wjeżdżamy w miasteczko. Bardzo wąskie uliczki. A po prawej mamy zamek.
No mów, mów.
Podjechaliśmy pod zameczek.
Pod zameczek.
Droga była okropna.
Ale...
Niechcący tu podjechaliśmy.
No właśnie, właśnie, właśnie.
No, bo pan kierowca się pomylił. No, prawda?
Tak, pan kierowca się pomylił.
A co? Nieprawdaż? No.
Teraz wina kierowcy.
No, a czyja? Wytłumacz się.
No dobrze.
A. Tłumaczysz się?
Nie, nie, już dobrze, dobrze.
Jechaliśmy na jakieś ruinki zamku. Tylko leje, więc musimy się śpieszyć.
Ja.
Mhm.
Schéin. Do hunn ech do sou an d'Kiche komm, dat ass eng Ovatioun an d'Kiche.
Jo, dat ass ja mega. Jo, en hat
Dat war schéin, war
A tam mamy miasteczko, z którego przyjechaliśmy. A tu ruiny zamku.
Stanęliśmy na obiad przed wjazdem do miasta, tam do zwiedzania. Ma być bardzo ciekawie, zapomniałem nazwę, Echternach czy coś takiego, ale cały czas pada. Aczkolwiek gdyby była piękna pogoda, to ten parking byłby fajny, piękny, miły. A tak to mamy cały czas deszcz. Ja stoję pod parasolem, proszę. Za nami stoi ciężarówka z Polski, a przed nami właśnie wjechał tir z Włoch. Więc stoimy w międzynarodowej obsadzie. Ale pojedziemy, zobaczymy, jak to wygląda. Może nie będzie tak źle. Przyjechaliśmy do miasteczka Echternach. Echternach, to potem napiszę, jak to wygląda. Stoimy tutaj w tym miejscu. Dzięki oczywiście zezwolenia mojej żony. Prawda?
Tak.
No.
Czasami nam się udaje, nie?
No.
Tam jest nazwa miasta, w którym jesteśmy. Tak wygląda rynek z jakimiś wieżami kościelnymi. Tu ma być jakaś... Co ma tutaj być? Bazylika czy co?
No tak, masz 100 metrów, masz na niego wprost.
Ale w którą stronę?
Prosto.
Dla ciebie prosto to gdzie jest? To te słupki u góry to bazylika, tak? Jesteśmy pod bazyliką. Za chwilę wejdziemy do niej do środka. Cisza, spokój. Siedzą sobie, lulki palą, kawkę piją. Jesteśmy wewnątrz bazyliki. Nikogo nie ma. Jest jeden człowieczek w ostatniej ławeczce. Podejdziemy bliżej. Ołtarz imponujący. Witraż piękny, bardzo piękny. Świeczki się palą. Wotum. Aby wojny nie było. Może za mało tych świeczek. Piękna. I na pewno stara. Jesteśmy w kryptach
Bazyliki.
bazyliki.
Czyli w podziemiach.
Czytałam dużo o tej katedrze, ale niestety już nie pamiętam. Tu mamy kamienne trumny z końca VII wieku. Takie kiedyś budowali. Bardzo piękne tutaj są witraże.
Tak, witraże przepiękne. Jeszcze raz nakręcimy krótki film z witrażami. Idziemy z powrotem do góry.
Ale tam zrobiłeś zdjęcia, tak? Tego
Witraży jest bardzo dużo. Wszędzie, wszędzie są witraże i to bardzo piękne. No ładnie. Bardzo ładnie. Pusta kaseta. Pusta kaseta. Zapalimy jedną świeczkę za nas wszystkich i za pokój na ziemi. Żeby te paskudne wojny wszystkie się skończyły. Ładnie. Dobrze.
pali się.
Jesteśmy na dziedzińcu prowadzącym do <laughs> klasztoru cystersów, który... Co który? No powiedz, co który?
Od XII wieku to istnieje.
Aha. No dobra. Przyszliśmy do innego kościoła, ale okazał się nieczynny, zamknięty. Jest właściwie speluną. Bo tam spotkałem się z grupą młodzieży, która nie bardzo wiedziała, kim ja jestem. Czy jakimś policjantem. I musiałem się szybko wytłumaczyć, że ja jestem tylko turystą. A idziemy po takiej niestety stromej, złej
Deszcz pada i jest ślisko.
Tak.
Gdzie jesteśmy?
Ale po stronie niemieckiej.
Dojechaliśmy szybciutko.
Albo francuskiej. Nie wiem.
Dlaczego?
No bo to jest granica.
Nie, granica tam była, macie.
Francja? No nie wiem.
Na razie jesteśmy cały czas w Luksemburgu. Tam była granica niemiecka, kawał w lewo. Teraz mamy piękny widok. Oj, szkoda, że te przysłoniły nam drzewa. Przekraczamy granicę
<laughs> Ale jaką? Wjeżdżamy z powrotem do Luksemburga?
do Luksemburga, tak.
Nie, za 1000 metrów w prawo.
Tak, będzie Luksemburg.
Z powrotem.
Trochę byliśmy w Niemczech. <laughs>
Tak.
Widzisz, tak zwiedzamy. I faktycznie wszystko dzięki tej strefie Schengen. Nie stoimy w kolejkach żadnych.
Tak. Tak.
Jeden wjazd do Luksemburga był nieczynny, bo most. Teraz drugi znaleźliśmy i jesteśmy znów w Luksemburgu. Wita nas i tak deszcz. Dojeżdżamy do naszego miejsca docelowego.
Miejsce docelowe jest po lewej stronie.
Stoi jakiś kolega.
Oj, kamper. To co, stajemy tu?
No tak, zostajemy. Ojej.
No, dotarliśmy do celu, stanęliśmy po wielu, wielu trudach, bardzo, bardzo krętych drogach, ale jesteśmy.
Jak makaron wijących się.
Dlaczego? Aha. No może jak makaron.
Jak makaron spaghetti.
Proszę herbatę.
Robimy.